Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za subskrypcje, lajki, komentarze i proszę o kolejne subskrypcje, bo one pozwalają mi rozwijać ten kanał i <clears throat> robić dla Was rozkłady kart Tarota. A dzisiaj zaplanowałam dla Was rozkład na temat, kto o Tobie teraz myśli. Kto o Tobie teraz myśli? Zobaczmy, co karty chcą podpowiedzieć. Mamy tutaj grupę kart archetypów różnych osobowości. Zobaczmy, kogo tutaj teraz nam się uda wylosować. Kto o Tobie teraz myśli? Kto myśli o Tobie? Kto myśli o Tobie? No niech będzie ta karta. O proszę, Królowa Buław. Okej, zobaczmy, co ta osoba o Tobie myśli. Co ta osoba o Tobie myśli? To jest trygon ognia, baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie. Osoba bardzo towarzyska. Zobaczmy, co ona o Tobie myśli. Co ta osoba o Tobie myśli? Co ona teraz o Tobie myśli? Co ona myśli? Co ona myśli? I co w związku z tym planuje? Co ona tutaj planuje? Okej. Ogólna energia rozkładu, ósemka kielichów. Karta takiego poczucia rozczarowania tym, co było. Jakieś złe emocje tutaj ta osoba chce za sobą zostawić, tak? Komuś zaufała, komuś uwierzyła, zaangażowała się bardzo, tak? No i się rozczarowała niestety. Jakieś złe emocje tutaj odpływają, a ona już jest w energii odchodzenia, tak? Ruszania do przodu, poszukiwania czegoś lepszego dla siebie, tak? Tutaj widać, że cierpliwość się skończyła i ta osoba ma poczucie, że musi teraz postawić na siebie, tak? Ona musi tutaj w tej chwili odnaleźć swoją własną drogę, a zostawić to, co rozczarowujące za sobą. W takiej energii nam się tutaj pojawiła królowa buław, jak nie królowa buław, bo ona raczej no, lubi szaleństwa i lubi przygody i lubi <clears throat> też skoki w bok. Także pytanie, czyja to jest energia, tak? No osoby, która tutaj o tobie myśli, tak? Że ona tutaj myśli, że została oszukana. Być może ta królowa po prostu źle wybrała, tak? Tym razem źle trafiła. Została oszukana, czuje się oszukana, zdradzona, wykorzystana, zmanipulowana. No jest w takiej energii teraz właśnie uciekania, tak? Ona widzi, że musi szybko znaleźć jakieś rozwiązanie dla siebie, tak? Żeby odzyskać swoją wolność. Tutaj jest ta karta właśnie odzyskiwania wolności, tak? Ona czuje, że ten dziesiąty kielich nie jest dla niej, tak? Że tutaj ten dziesiąty kielich, czyli ten kielich relacji dwojga osób, tak? Na wysokim poziomie, tutaj się rozlał, tak? Że zostało dziewiątka kielichów. To jest karta, owszem, bardzo dużego zadowolenia z życia, tak? Ale raczej w pojedynkę, tak? To jest taka karta zadowolonego z życia singla, osoby, która ma dużą radość z życia, jak to królowa buław. Ona się łatwo nie poddaje. Ona tutaj już nowych możliwości przed sobą widzi mnóstwo i chce po prostu sobie z nich korzystać, tak? W energii singla, czyli po prostu poczucia takiej dużej wolności, wyboru, dużej wolności osobistej. Ona w tą stronę w tej chwili o tym właśnie myśli. No i karta mówi, że przejrzała cię tutaj na wylot, tak? Tutaj wiele rzeczy się wyjaśniło, wiele spraw się właśnie wydało. No i w tej chwili ta osoba, ona ma poczucie, że tutaj musi postawić na siebie. To jest taka karta prawdy, tak? Poznania drugiej osoby. No i widać wyraźnie, że ona tutaj poczuła się oszukana. Także tutaj ta prawda okazała się bardzo trudna dla tej królowej buław, tak? Także widać wyraźnie, że ona stawia sprawę jasno, ona tutaj już nie będzie nic kombinować, ona po prostu wie, że ona musi odzyskać wolność i zacząć działać po prostu w energii no, takiego stawiania na siebie, tak? Musi po prostu odzyskać to szczęście, tą radość, tak? To światło w swoim życiu. I ona po prostu chce wyrażać siebie, tak? Ona ma jakąś klarowność celu, już widzi swojego celu, tak? I tutaj będzie, liczy może na nowe jakieś znajomości, na jakieś nowe kontakty, tak? I w związku z tym ona tu stawia już granice, ona wycofuje się z relacji, tak? Ona stawia granice i widać wyraźnie, że już się tak jakby zabarykadowała na tej swojej pozycji, tak? Jest w takiej pozycji obronnej, już proszę do mnie nie podchodzić, tak? Ja tutaj już niczego więcej od ciebie nie chcę, tak? Tutaj jest taka energia właśnie już izolowania się i to wszystko ona chce przeprowadzić szybko, tak? To są te buławy, czyli szybkie działanie, zdecydowane działanie, tak? Siódemka buław o tym mówi. Tutaj jest potrzeba po prostu zmiany, tak? Ta osoba poczuła się zdradzona i ona teraz szuka wyjścia z sytuacji, tak? Chce jak najbardziej i jak najszybciej odzyskać tą swoją wolność. To jest taka wola przetrwania u niej, tak? Taka po prostu, ona wie, że musi się wykazać dużą odwagą, że to nie jest tak wcale łatwo tą relację opuścić, tak? Ale ona tutaj nie ma zamiaru odpuszczać. Ona już wie, że musi zawalczyć o siebie i szuka dobrych rozwiązań, jak tutaj z tej sytuacji wybrnąć. Pojawia się rydwan, a więc po prostu taka karta uciekania, tak? To jest ogień, no pasuje do tej królowej buław. Ona po prostu nie będzie już się oglądać za siebie, tak? Ona już wsiadła na ten rydwan, steruje tymi końmi, tak? I po prostu wie, czego chce. Rydwan to jest właśnie karta takiego szybkiego, odważnego ruszania do przodu po swoje, tak? I ona tutaj tymi emocjami swoimi, nad tymi swoimi emocjami panuje, tak? I ona ma bardzo dużą pewność siebie i po prostu wie, że musi postawić teraz na siebie, tak? Ona tutaj już wie, że ma, jeżeli chodzi o taką pozycję materialną, to ona jest z siebie zadowolona i po prostu tego się będzie trzymać, tak? Ona tutaj chce być samowystarczalna, ona chce stawiać na siebie, ona się chce rozwijać, chce może się jeszcze dokształcać, ma mnóstwo nowych planów na siebie, tak? Także tutaj chce zostawić to, co ją rozczarowało i teraz już będzie pracować nad tą swoją wolnością, tak? Żeby w tej energii było jej jak najlepiej. Widać wyraźnie, że ta karta, która mówi, że przejrzała cię na wylot, tak? No ta energia spowodowała, te informacje spowodowały u niej bardzo duży kryzys psychiczny, tak? To wcale nie jest tak, że królowa buław, taka nieokiełznana energia, że ona nie przeżywa, tak? Jest jej bardzo przykro, dziesiątka mieczy o tym mówi. No to jest taki kres, jeżeli chodzi o to, co można sobie zafundować, jeżeli chodzi o psychikę, tak? No jest bardzo, bardzo duże obciążenie psychiczne u niej i po prostu ona już no, nie wytrzymała czegoś tutaj, tak? W tej relacji, dlatego jest w energii odchodzenia. Dziesiątka mieczy mówi, że wszystko, co najgorsze, już ma za sobą i teraz ma poczucie, że teraz już będzie tylko lepiej, tak? Ona właśnie tu się kieruje w stronę słońca, tego słońca, tak? Tej jasności sytuacji i tych nowych możliwości dla siebie. Ona już po prostu chce funkcjonować w energii szczęścia I wie, że musi to szczęście budować sam w sobie, tak? Że tego szczęścia nikt jej tak naprawdę nie da. Ona musi tutaj pracować nad sobą. I też o tym mówi ta karta, kolejna, arcykapłan mówi o tym właśnie, żeby kierować się w życiu sercem, intuicją, tak, swoimi potrzebami, analizować swoje doświadczenia życiowe, tak, i właśnie nimi kierować się właśnie w kierunku tego światła, tego słońca, tak. To jest takie poszukiwanie najlepszej wersji samego siebie, dokształcanie się, tak, stawianie na siebie właśnie, na samorozwój, na <clears throat> samo takie, no na takie poszukiwanie tych swoich potrzeb, tak, wsłuchiwanie się w swoje potrzeby i poszukiwanie takiej najlepszej wersji też rzeczywistości dla siebie, także budowanie tego, to stawianie granic też właśnie na tym polega, tak, żeby tutaj nie pozwalać nikomu na to, żeby te granice, które sobie ustalimy w swoim życiu, żeby ktoś je przekraczał, tak, nie pozwalać na to, żeby ktoś nas oszukiwał, manipulował nami, tak, żeby jakieś kłamstwa tutaj w życiu się naszym pojawiały i żeby po prostu <clears throat> zaburzały równowagę, tak. Tutaj po prostu jest potrzeba stawiania granic i no, stawiania na siebie, tak? I budowania tego szczęścia w sobie i poszukiwania najlepszej wersji samego siebie i tego najlepszego miejsca na siebie. Także tutaj dla siebie. Także tutaj właśnie jest ta ósemka kielichów, czyli ta osoba po prostu poczuła się zmęczona, tak? Ona stwierdziła, że ona wystarczająco z siebie w tę relację włożyła, tak? Widocznie nie dostała wystarczająco dużo w zamian, tak? I poczuła się po prostu oszukana. W związku z tym karta mówi właśnie: postaw na siebie i tylko ty możesz to swoje szczęście zbudować, tak? Ta karta właśnie mówi: idź tam, gdzie jest to twoje światło, gdzie jest to twoje słońce, tak? Tutaj wszystko właśnie prowadzi tą osobę w kierunku tego szczęścia, tak? Bo to jest karta słońce, to jest karta szczęścia. I tutaj właśnie trójka buław, kolejna karta, ruszaj do przodu, tak? To jest ogień, także królowo buław, ty ten ogień w sobie masz. Zostaw to, co rozczarowujące za sobą i po prostu ruszaj przed siebie, tak? Tam, gdzie jest twoje lepsze jutro, tam, gdzie jest ten twój spokojny ląd i ta równowaga w twoim życiu, tak? I tutaj kolejna karta właśnie umiarkowanie, czyli takie uleczanie samego siebie, Takie poszukiwanie złotego środka, równowagi w swoim życiu, tak? No i głupiec, karta takiego startowania w zupełnie coś nowego, nowy początek, nowa przygoda, nowy etap Twojego życia, tak? Także tutaj takie energie się pojawiły. Kto o Tobie teraz myśli, tak? No, królowa buław, która po prostu postanowiła odzyskać swoją wolność, tak? I przekazuje Ci tutaj, że no, ona się wycofuje z tej relacji, tak? Ona chce teraz stawiać na siebie i na swoje, no, na swoją nową, na nowy etap w swoim życiu, tak? Taka nowa przygoda, nowe wyzwanie przed nią, tak? Ona widać jest w energii takiego dużej też naiwności, tak? Ona po prostu bardzo tak podchodzi, to jest taka karta dużego optymizmu właściwie, bardziej niż naiwności, tak? Bardzo dużego optymizmu. Ona wie, że ona tutaj sobie poradzi, tak? Tym bardziej, że kolejna karta to jest olbrzymia moc osobista, tak? Wie, że będzie trudno, tak? Tutaj wszystko wymaga dużej odwagi, żeby tak zostawić za sobą, tak? To, co było i zawalczyć o siebie. Ale karty pokazują, jak najbardziej ta moc osobista w tej osobie jest, tak? Ona potrafi sobie z tym wszystkim poradzić, tak? Żeby po prostu zacząć nowy etap w swoim życiu. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Wysyłajcie swoje pytania, robię filmiki na jedno pytanie, na kilka pytań i wysyłam na waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.